Wyobraź sobie, że przez 35 lat pracowałeś solidnie, płacąc składki do ZUS z każdej pensji, prawie każdy miesiąc tego samego. Byłeś punktualny, odpowiedzialny, a teraz, w momencie, kiedy powinnaś cieszyć się swoją emeryturą, odkrywasz, że liczby na świadectwie ZUS mogą być zupełnie inne, niż się spodziewałaś. Dla niektórych to oznacza kilkaset złotych więcej co miesiąc, dla innych rozczarowanie, a dla wielu pytanie, które dręczy ich od ponad roku. Ile naprawdę dostaną? Dzisiaj odpowiadamy na to pytanie raz na zawsze. Witaj w kanale, gdzie mówimy prawdę o emeryturach, waloryzacji i wszystkich tych zmianach, które ZUS przygotowuje dla nas w 2025 roku. Jeśli jesteś w wieku 40+ i chcesz wiedzieć, na co naprawdę możesz liczyć, kiedy przejdziesz na emeryturę, zostań z nami do końca. Obiecuję, że będziesz zaskoczony. Zacznijmy od tego, co wszyscy czekaliśmy. Waloryzacji emerytur. To słowo słyszysz chyba od marca zeszłego roku, ale czy naprawdę rozumiesz, co się za nim kryje? To nie jest zwykła podwyżka. To coś o wiele bardziej skomplikowanego i niesprawiedliwego niż myślisz. W 2025 roku emerytury waloryzowane będą po raz pierwszy z takim wskaźnikiem, jaki nie miał miejsca od ponad dekady. Ale zanim ci powiem liczby, musisz zrozumieć, skąd się biorą. Pamiętasz, jak kilka lat temu media pisały o inflacji? Wszyscy narzekali na drożyznę, na to, że pensja nie wystarczy. Każdy kupował mniej jedzenia, oszczędzał na medykamentach. To wtedy ZUS patrzył na te liczby i myślał, trzeba będzie waloryzować. Ale to był dopiero początek historii. Teraz wyobraź sobie panią Annę. Ma 68 lat, emeryta od 10 lat. Każdego miesiąca otrzymuje 2800 zł brutto. To nie jest dużo, ale jakoś sobie radzi. Mieszka sama, w małym mieszkaniu na przedmieściach Warszawy. Jej syn czasem jej coś da, czasem nie. Każdy zajęty własnym życiem. Pani Anna co miesiąc siedzi przy kuchni i liczy na kalkulatorze, czy wystarczy na opłaty, jedzenie i lekarstwa. Kiedy słyszy słowo waloryzacja, serce jej zaczyna bić szybciej. Czy to oznacza, że będzie miała więcej pieniędzy? Czy wreszcie będzie mogła kupić sobie coś więcej niż chleb i mleko? Właśnie taką osobę mam na myśli, kiedy mówię o emeryturze w Polsce. Nie teoretycznie, ale naprawdę. Teraz przychodzi kluczowy moment. Ten moment, kiedy wszystko się wyjaśnia. Wskaźnik waloryzacji na 2025 rok to 106,78%.
To oznacza podwyżkę o 6,78%. Dla pani Anny z naszego przykładu to oznacza mniej więcej dodatkowe 190 zł netto miesięcznie, 17 zł dziennie. To nie miliardowe bogactwo, ale to coś. To kawa, chleb żytni i sera na tygodniu. Ale, a tutaj zaczyna się ta część, którą wszyscy przegapili, wszystkie emerytury, niezależnie od tego, czy masz 2000, 3000 czy 5000 złotych, zwiększą się proporcjonalnie. To oznacza, że ci, którzy mają wyższe emerytury, dostaną więcej złotych w wartości bezwzględnej. Ktoś z emeryturą 5000 złotych dostanie około 340 złotych podwyżki. Sprawiedliwe? To zależy od twojego punktu widzenia, ale takie są zasady. Pamiętaj, 6,78% to wskaźnik waloryzacji na 2025 rok. Powtarzam tę liczbę, bo będzie ci się przydawać w rozmowach z przyjaciółmi i rodzą. Kiedy ktoś cię zapyta, ile dostaną więcej, możesz powiedzieć z pewnością. Pół roku temu tej informacji nie mieli nawet pracownicy ZUS. Czekaj, ale przed chwilą wspomniałem o czymś ważnym, a ty tego nie złapałaś. O tym, kiedy dokładnie się ta waloryzacja zacznie obowiązywać. Tego większość seniorów nie wie. Waloryzacja wejdzie w życie 1 marca 2025 roku. To konkretna data. Znaczy to, że świadczenia marcowe będą już wyższe, ale będą naliczane od 1 marca. Luty to ostatni miesiąc z starą emeryturą. To drażni wielu ludzi. Czemu nie od 1 stycznia? Ale takie są przepisy. Wróćmy do pani Anny. Kiedy otrzyma świadczenie marcowe, będzie w nim już 190 zł więcej. Ale czekaj. Może cię to zaskoczył, ale to nie koniec zmian na 2025 rok, które ją dotyczą. ZUS przygotował coś jeszcze. Dodatek solidarnościowy. Tego słowa pewnie nie słyszałaś zbyt wiele. To niewielkie świadczenie, które otrzymali emeryci z najniższymi dochodami jeszcze w 2023 roku jako pomoc dla seniorów w kryzysie. Miało to być tymczasowe. Miało trwać rok lub dwa. Ale co się stało? Okazało się, że politycy zdecydowali przedłużyć ten dodatek na 2025 rok. To oznacza, że osoby pobierające emeryturę poniżej pewnego progu, a dokładnie poniżej 1780 zł netto miesięcznie, mogą otrzymać dodatkowe pieniądze. To kwota 100 zł brutto miesięcznie dla osób, których emerytury są bardzo niskie. To niedużo, wiem, że myślisz, że to mało. Ale dla kogoś, kto żyje na 1500 zł, to 100 zł to już coś. To może być lekarstwo, które nie stać ciebie przez całe lata. Teraz przychodzi moment, gdzie wiele osób robi błąd. Myślą, że wszystko się na tym kończy. Ale wiedz, że to ledwie początek zmian przygotowanych na 2025 rok.
ZUS ma jeszcze kilka niespodzianek w zanadrzu. Pamiętasz, jak 7 lat temu wszyscy mówili, że system emerytalny upadnie? Że nie będzie pieniędzy dla seniorów? Wszyscy bali się przyszłości. A tymczasem ZUS przez cały czas dostosowuje zasady, aby system działał. Jedną z takich zmian jest zmiana sposobu obliczania nowych emerytur dla osób, które przejdą na emeryturę po 1 marca 2025 roku. To zmiany skomplikowane, ale jeśli jesteś bliski emerytury, to ciebie dotyka bezpośrednio. Od marca wszystkie nowe emerytury będą przeliczane z uwzględnieniem nowego wskaźnika waloryzacji 106,78%. To oznacza, że jeśli przejdziesz na emeryturę w maju 2025 roku, twoja emerytura będzie obliczana w oparciu o nowsze zasady i nowsze wyliczenia. Innymi słowy, będzie wyższa niż byłaby w lutym. Tak więc jeśli zastanawiasz się, czy warto czekać, czekaj. Każdy miesiąc, który poczekasz po 1 marca, może oznaczać wyższą emeryturę. To nie jest jakieś oszukaństwo. To sami pracownicy ZUS ci powiedzą. Teraz, i to może ciebie zaskoczył, przychodzi część, kiedy wszyscy emeryci czują się niesprawiedliwie traktowani. Czy wiedziałaś, że przez ostatnie 10 lat podwyżki emerytur nie szły w parze z inflacją? To oznacza, że twoja siła nabywcza zmniejszyła się o kilkanaście procent. Kiedy mówię siła nabywcza, mam na myśli, ile rzeczy możesz kupić za tę emeryturę dzisiaj w porównaniu z tym, co mogłaś kupić 10 lat temu. Paliwo zdrożało o 50%, chleb przebiła się w cenie, leki na ciśnienie. To już koszt, który przechodzi równo z rentą domową. Ale w 2025 roku ta tendencja wreszcie się odwraca. 6,78% to dodatkowa podwyżka, która pozwoli ci odrobić część strat z poprzednich lat. To nie wszystko, czego byś chciała, ale to coś. Tutaj muszę powiedzieć coś, co wielu seniorów nie chce usłyszeć. Nawet gdy emerytury rosną, rośnie także koszt życia. To oznacza, że liczby mogą rosnąć, ale twój budżet domowy może nie czuć zawsze tej różnicy. Dlatego tak ważne jest bycie ostrożnym i planowaniem. Jeśli otrzymasz 190 zł więcej, nie wydawaj ich od razu. Zaplanuj, gdzie te pieniądze pójdą. Może to lekarstwo, które odkładałaś? Może to wizyta u dentysty, którą chciałaś sobie pozwolić? Ale czekaj. Jest jeszcze jedna rzecz, którą musisz wiedzieć, zanim podjęciesz decyzję o swoim budżecie. Pamiętasz dodatek pielęgnacyjny?
To świadczenie dla osób, które opiekują się swoimi niezdolnymi do pracy bliskimi. Dla wielu rodzin to dodatkowy dochód, który mogą sobie pozwolić. Czasem 1000 złotych, czasem więcej. Cóż, w 2025 roku ten dodatek też będzie waloryzowany. To oznacza, że rodziny, które żyją z takich dodatków, także otrzymają niewielką podwyżkę. To zmiana, którą media prawie nie wyróżnić, ale dla konkretnych rodzin to zmienia wiele. Teraz, kiedy już znasz główne zmiany, przychodzi pytanie, które każdy sobie zadaje. Czy to wystarczająco? Czy te pieniądze wystarczą, aby żyć godnie, aby zapłacić rachunki, aby mieć trochę na swoje przyjemności? Szczerze, nie. Te podwyżki to gips na głębokim ranach polskiego systemu emerytalnego. Ale to nie oznacza, że trzeba poddawać się. Są rzeczy, które możesz zrobić. Różne dodatki, świadczenia, którymi mogą się objąć się, jeśli spełniasz określone warunki. Dodatek dla seniora, dodatek pielęgnacyjny, świadczenie uzupełniające dla osób w trudnej sytuacji materialnej. Te programy istnieją, ale wielu seniorów o nich nie wie. To właśnie dlatego są takie ważne kanały jak ten, aby informować, aby wyjaśniać, aby nikt nie został bez pomocy. Jeśli jesteś emerytą, którego emeryta jest niska, poniżej 1780 zł netto, musisz wiedzieć, że możesz ubiegać się o dodatek solidarnościowy. To nie jest żadna poniżająca procedura, no to twoje prawo. To pieniądze, które ZUS ma na to, aby wspierać osoby w trudnej sytuacji. Jeśli opiekujesz się kimś z niepełnosprawnością, czy to rodzic, czy dziecko, musisz wiedzieć o dodatku pielęgnacyjnym. To może być nawet 300 zł miesięcznie dodatkowej pomocy, którą możesz uzyskać. Te informacje mogą zmienić twoje życie. One już zmieniły życie wielu osobom, które dzwoniły do nas i mówili: dzięki tej wiadomości dowiedziałem się, że mogę ubiegać się o to świadczenie. Podsumowując, w 2025 roku wszystkie emerytury będą waloryzowane o 6,78%. Ta zmiana wejdzie w życie 1 marca. Osoby z najniższymi emeryturami mogą otrzymać dodatek solidarnościowy. Osoby opiekujące się niezdolnymi mogą liczyć na waloryzację dodatku pielęgnacyjnego. To zmiana, która nie rozwiąże wszystkich problemów, ale to krok w dobrym kierunku. To właśnie moment, w którym musisz podjąć działanie. Nie mów, sprawdzę to później. Pozwól, aby ZUS dla ciebie wyliczył, na co dokładnie możesz liczyć. Zadzwoń na infolinię ZUS 19219 z każdego telefonu i zapytaj o swoją emeryturę. Weź ze sobą dokumenty, dowód, książeczkę ubezpieczeniową, historię składek. ZUS to wam wylicza w kilka minut. Lub, i to coraz popularniejsze rozwiązanie, zaloguj się do swojego konta na PUE ZUS. To portal internetowy ZUS i zobacz tam swoją prognozę emerytury. To wszystko jest teraz dostępne online.
Ty nie musisz już siedzieć w kolejce u ZUS jak za starych czasów. Ale czekaj, jeśli coś ci niejasne, jeśli masz pytania, które nie mogą być bezosobowe, jeśli chcesz rozmawiać z rzeczywistym człowiekiem, to dobrze. Po prostu przydzwoń do ZUS. Pracownicy tam są przygotowani. Potrafią wytłumaczyć, potrafią pomóc. To jest ich praca, a ty masz prawo do tej informacji. Jeśli chciałabyś wiedzieć więcej o emeryturach, o zmianach, o tym, jak zaplanować swoją przyszłość, poddaj się naszemu kanałowi. Będziemy publikować regularne aktualizacje o wszystkich zmianach, które ZUS przygotowuje dla nas. Będziemy wyjaśniać rzeczy skomplikowane, dlatego że każdy senior ma prawo do jasnej, prostej informacji, a nie do języka biurokraty. Przypomnij ci się, emerytura to nie jest łaska. To nagroda za lata ciężkiej pracy. Zasługujesz, aby żyć godnie. Zasługujesz, aby znać wszystkie możliwości, które ci się przysługują. My jesteśmy tu po to, aby ci w tym pomóc. Dlatego subskrybuj, zostań z nami i bądź zawsze na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata emerytury i ZUS.